A tu jest, proszę bardzo, ta ćma bukszpanowa, obrzydlistwo. Ja bukszpanów nie posiadam, ani jednej sztuki. Ale za to w odległości, no, niedalekiej, sąsiad ma ogrodzenie z bukszpanów. Tu są jajeczka, widzę, poskładane. I to jest na roślince, nie wiem jakiej. Tak wygląda. Myślałam, że to jest kumkwat, taki owoc cytrusowy wysiany z pestki. Ale to nie jest on. To na takim czymś. Pozżerane już są tutaj gałązki, oskubane z listeków. A żywopłot z tego bukszpanu jest w takiej odległości, jak tu widać. O, prawda? Tam w oddali. Tam jest żywopłot. Zbliżmy. Cały ciąg. No i to widać, jaka odległość. Czyli ta ćma atakuje nie tylko bukszpan. W sezonie wylęgają się podobno cztery pokolenia. Przyszło to, to do nas niby z Azji. <laughs> I z, i z tego, co wyczytałam w internecie, to naturalnym sposobem zwalczania to są szerszenie, zdaje się, albo zbieranie mechaniczne, otrząsanie na płachty. Tak czy siak trzeba walczyć. Żegnaj maszkaro, a ja go do słoika zaraz zbiorę. Razem z tymi jajeczkami.